Cześć i witam Was w kolejnym filmie na kanale Granie na Relaksie. Na początku chciałem Was ostrzec o spoilerach z gry Prince of Persia, tak dokładnie to o tej z 2008 roku. Zachęcam Was w pierwszej kolejności do zagrania. Moją nietypową opinią o grach jest to, że jest to najlepsza część historii o księciu i zawsze wszystkim ją polecam, Wam również. Zachęcam Was również do komentowania i subskrypcji. Wielkie dzięki. Prince of Persia z 2008 roku, stworzony przez Ubisoft Montreal, to reboot legendarnej serii, który odszedł od estetyki i mechaniki trylogii Piasków Czasu. Rewolucyjna stylistyka cel shadingu, nowy bohater bez królewskiego rodowodu, towarzysząca mu Elika oraz otwarta struktura świata zmieniły paradygmat rozgrywki. Produkcja ta wzbudziła skrajne emocje, od zachwytu nad płynnością animacji po krytykę zakończenia, które stawia fundamentalne pytania o moralność protagonisty. Dzisiejsza analiza przygląda się grze z perspektywy projektowania rozgrywki i interakcji, strukturę narracyjną i wybory moralne, jakie gra narzuca, a w szczególności decyzję końcową gracza i jej rezultaty etyczne. Z perspektywy mechaniki gry, Prince of Persia z 2008 roku wyróżnia się przede wszystkim strukturalną otwartością. Gracz może eksplorować cztery główne obszary w niemal dowolnej kolejności, walcząc z bossami i oczyszczając kolejne fragmenty świata z mroku boga Ahrimana. Sama eksploracja opiera się na sekwencjach platformowych. Wspinaczka, bieganie po ścianach, skoki i interakcje z otoczeniem odbywają się płynnie dzięki animacjom łączącym się w quasi-filmowe ciągi. Mechanika ta, oparta na systemie tzw. Flow, służy nie tylko efektywności poruszania się, ale buduje też poczucie bycia w świecie, zgodnie z założeniami immersyjnej grywalności. Walki są ograniczone do pojedynków 1 na 1, z dużym naciskiem na rytmiczne parowanie, uniki i ataki specjalne, co przypomina bardziej taniec niż taką konwencjonalną walkę. W przeciwieństwie do wcześniejszych odsłon serii gracz nie może przegrać, Elika zawsze ratuje księcia przed śmiercią, cofając go do ostatniego bezpiecznego punktu. Ta decyzja projektowa eliminuje tradycyjną karę za błędy, ale nie pozbawia gry napięcia, ponieważ gracz nadal czuje odpowiedzialność za skuteczność działań. W tym kontekście gra wpisuje się w nurt nowoczesnego podejścia do projektowania gier, rezygnując z mechanicznej porażki na rzecz narracyjnej konsekwencji. Zatrzymajmy się na chwilę przy Elice. Jest ona czymś więcej niż zwykłą towarzyszką. To mechanika, postać i system narracyjny w jednym. Jej obecność determinuje większość działań gracza, od wykonania kombinowanych ruchów w czasie eksploracji po ratowanie przed upadkiem. Jest też katalizatorem fabuły, czymś w rodzaju takiego kompasu moralnego dla gracza. W swoich wypowiedziach podkreśla znaczenie walki o równowagę i poświęcenia dla dobra świata. Co istotne, Elika jest także nośnikiem dysonansu ludonarracyjnego. Gracz, który zżywa się z postacią, musi na końcu podjąć działanie, które stoi w sprzeczności z jej ostatnią wolą. Zostańmy teraz na chwilę przy zakończeniu gry.
Finał gry jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych momentów w całej serii Prince of Persia. Po pokonaniu wszystkich generałów Ahrimana, Elika poświęca swoje życie, by raz jeszcze zapieczętować mrocznego boga. Jej ciało zostaje złożone w świątyni, a magia przywraca świat do równowagi. W tym momencie kontrolę odzyskuje gracz. Jedyna dostępna akcja to uniemożliwienie tego poświęcenia. Gracz wcielający się w księcia może i nawet musi zniszczyć pieczęcie i wskrzesić Elikę, tym samym uwalniając Ahrimana i pogrążając świat w chaosie. Nie jest to wybór tradycyjny, gra nie oferuje alternatywy, aby zobaczyć zakończenie, gracz musi wykonać ten akt. W tym miejscu objawia się esencja ludologicznej prowokacji. Gracz przywiązany do Eliki emocjonalnie i mechanicznie, ratowała go w końcu i pomagała przez całą grę, zostaje zmuszony do działania, które podważa całą jej filozofię. Czy to książę jest zły, czy gracz, który chce domknięcia historii? W kwestii zakończenia warto dodać, że do Prince of Persia z 2008 roku został również dodany płatny DLC o nazwie Epilog, którego akcja dzieje się po zakończeniu podstawki. Samo DLC jest w miarę krótkie, skupia się na rozterkach Eliki oraz księcia. W końcu rany emocjonalne są świeże, mimo zobojętnienia w kierunku księcia, to Elika przyłącza się do niego, by uciec z kompleksu. Sama gra miała być kontynuowana, co Ubisoft niestety porzucił, bo zakończenie dodatku w małym stopniu sugeruje nam, że coś tam dalej miało być. Decyzja księcia w grze jest zdecydowanie kontrowersyjna i budzi wiele emocji, jednak nie można jej jednoznacznie ocenić jako złą. Warto spojrzeć na nią z różnych perspektyw, które pomagają zrozumieć złożoność tej postaci oraz mechanizmy rządzące narracją gry. Z jednej strony można rozważyć tę decyzję w kontekście determinizmu wynikającego z konstrukcji gry. W praktyce oznacza to, że gracz nie ma realnej możliwości wyboru. Zakończenie jest narzucone przez projektantów i to, co się dzieje, jest niejako nieuniknione. W takim ujęciu książę nie jest postacią działającą z własnej woli, lecz narzędziem w rękach twórców, służącym do realizacji konkretnej opowieści. Z drugiej strony motywacja księcia wynika z bardzo ludzkiego uczucia, miłości do Eliki. Kieruje się on przede wszystkim pragnieniem ochrony i ratowania ukochanej, nawet jeśli musi zignorować dalekosiężne konsekwencje swoich czynów. Z tej perspektywy jego decyzja może być odczytywana zarówno jako akt egoizmu wynikający z dążenia do osobistego szczęścia, jak i przejaw głębokiego człowieczeństwa, które niejednokrotnie wymaga dokonywania trudnych, moralnie niejednoznacznych wyborów. Wreszcie książę może być interpretowany jako figura antybohatera. Jego czyny, choć niejednoznacznie moralne, są w pełni zrozumiałe na poziomie psychologicznym. Nie jest idealnym herosem, popełnia błędy, ulega emocjom i podejmuje decyzje, które mogą być szkodliwe.
Ta niejednoznaczność sprawia, że staje się bardziej ludzki i realistyczny, a jego historia zyskuje na głębi. Antybohaterstwo księcia polega na balansowaniu na granicy dobra i zła, co zmusza gracza do refleksji nad naturą moralności i konsekwencjami własnych wyborów w świecie gry. Na końcu podsumowując, Prince of Persia z 2008 roku to gra, która w warstwie mechanicznej eksperymentuje z granicami kontroli i odpowiedzialności. System rozgrywki, projekt Eliki i finałowy akt stawiają pytania o wolność wyboru w grach komputerowych. Książę nie jest jednoznacznie zły, jego decyzja może być odczuwana jako wyraz człowieczeństwa, sprzeciwu wobec losu, ale też jako egoiczny akt niszczący świat. Ta niejednoznaczność jest siłą gry, pozostawia gracza z pytaniami, nie odpowiedziami. W świecie, w którym wiele gier oferuje pozorne wybory moralne, Prince of Persia zmusza do działania sprzecznego z własnym sumieniem. I właśnie dlatego nawet po latach cały czas budzi emocje.